Pierwsza część tego tryptyku to pewna sytuacja związana z Władysławem Bartoszewskim. Jego bohatera Żegoty, człowieka, który narażał swoje życie podczas wojny dla ratowania Żydów jako młody chłopak, zapytano kiedyś na spotkaniu w Izraelu, czy Polacy zrobili dość dla ratowania Żydów. I on odpowiedział bardzo krótko. Nikt z nas nie zrobił dość. Ja też zadaję sobie pytanie, czy nie mogłem zrobić więcej. W gruncie rzeczy zawsze można zrobić więcej. Tylko ci, którzy oddali swoje życie, mają prawo powiedzieć: tak, zrobiliśmy dość. Reszta musi się zastanowić, ile zrobiła. Drugi element tego tryptyku to Marek Edelman, ostatni przywódca powstania w getcie. Kiedyś w latach osiemdziesiątych robiono z nim wywiad do drugoobiegowego pisma i zadano mu pytanie, też pytanie, które bardzo często mu stawiano. No dobrze, no ale przecież wiedzieliście, że jesteście bez szans, że zginiecie, że nie wygracie, że to powstanie jest skazane na klęskę. To po co się biliście? A Edelman w takim swoim dość obcesowym stylu odpowiedział bardzo krótko. Powiedział: nie marudź. Lepiej jest coś robić, niż nic nie robić. A trzeci element tego tryptyku to właśnie Janina Ochojska. I to są te słowa dotyczące straszliwej statystyki, która naprawdę nie powinna nikogo z nas pozostawiać obojętnymi. dwadzieścia sześć tysięcy ludzi każdego dnia umiera z głodu. Czy uratujemy dwadzieścia sześć tysięcy ludzi? Pewnie nie, nie uratujemy. Ale można uratować jednego? Jak uratuje się jednego, to czemu nie uratować dwóch? A jak już uratuje się dwóch, to może i uratuje się tego właśnie dnia dziesięciu. Janko, bardzo dziękujemy za to spotkanie.
Dziękuję również. Dziękuję Państwu za przybycie.